No witam ponownie. Właśnie nadeszła ta czynna z relacji. Świeżo po wyjściu, cały mokry. Świeżo po wyjściu z morza. No to wam życzę też, żebyście nad morzem jakimś byli. W tym roku najlepiej. Rozumiecie? I już kończę tą zabawę. Jeszcze ewentualnie zrobię kilka zdjęć, ale to już ma gdzieś w knajpie jakieś. Patrzę z tego, zobaczymy. Gdzieś pojadę, może nie pojadę. Dobra, także dzięki za... Jeszcze tak oddalimy troszeczkę, żeby fajnie było to widać. Tylko miałem takiego pilota, nie wziąłem. Żeby ładnie to było to morze na moim tle było widać. Jeszcze przelecimy dookoła. Te fale właśnie u samej góry. O, miałem takiego pilota wziąć, ale majtki go nie schowam, a to urządzenie jest nie przeznaczone do, że tak powiem, do mokrości, co nie? Także na razie, cześć.